Nowa kamerka sportowa od DJI Osmo Action 6 Pro. Pro? Nie ma Pro. Poprzednio było Osmo Action 5 Pro, a teraz nie ma Pro. Dlaczego? Czy ta kamerka jest rewolucyjna? Czy ta kamerka jest ewolucyjna? I dlaczego nie ma Pro? Tego dowiemy się z tej niesponsorowanej recenzji. Zapraszam. Mamy jeszcze 10 minut. Dopiero za 10 minut będzie sprzedaż Action 6 w Polsce, czyli 25 listopada o godzinie 13. A na świecie to już było tydzień temu 18, a w Chinach już 13. Pierwsze pytanie. Dlaczego nie ma ramki? Dlaczego nie ma ramki? No, dlatego, że już jej nie potrzebujemy. Zawsze montujemy tylko i wyłącznie w ten sposób. Nie musimy tego montować w ten sposób. Nie musimy tego montować. Dlaczego? Dlatego, że sensor jest kwadratowy, więc czy tak, czy tak, obraz jest taki sam. A jeżeli robimy open gate, to wycinamy sobie 16 na 9 lub 9 na 16, czyli w jednej pozycji mamy możliwość kręcenia w obu formatach, pionowym lub poziomym. Ramka była po to, żeby to przypiąć do boku. Ona już jest nam niepotrzebna. Wyjmujemy kamerkę i co widzimy? Czerń, czerń, czerń. Nuda. Brak tych czerwonych elementów, tych czerwonych obwódek, które były w Action 5, a także są w Insta360 Ace 2 Pro. Co to oznacza? Nuda, nuda, nuda? A może to jest taka mała sugestia, że nie jesteśmy tylko Action. Jesteśmy Action, ale jeszcze, jeszcze coś. A może to jest pokazanie, że idziemy w kierunku aparatów bezlusterkowych ze zmienną optyką? Czyżby? Sensor jest kwadratowy. Jego wielkość to 1 podzielone przez 1,1 cala. Ale to jest marketing. To jest czysty marketing. W rzeczywistości Ten sensor jest dużo, dużo mniejszy. Tam jest crop. No tak, ale czy jest on większy niż w piątce? No oczywiście, że jest większy, bo tam jest 1 podzielone przez 1,3. Więc nawet przy tym marketingu, przy tym cropie, to oczywiście, że w szóstce on jest większy. Do tego jest kwadratowy. Zwróćmy uwagę na jeszcze jedną rzecz. Na wielkość piksela, ale to jest tak zwany fusion pixel, prawdopodobnie składa się z mniejszych elementów. Jego wielkość to 2,4 mikrometra, dokładnie taka sama jak w piątce. No ale zróbmy rachunki. 2,4 mikrometra to 0,0024 mm. I jeżeli pomnożymy to razy 3840, czyli właśnie ta ilość pikseli, która się mieści w Open Gate'cie, no to dopiero widzimy, jak duży jest ten sensor. I ten sensor ma jeszcze mniej, bo ma 9,216 mm. Ale to, że on jest kwadratowy, powoduje, że możemy robić zdjęcia horyzontalne, czyli poziome, i pionowe, wertykalne. Jednym shotem na Open Gate'cie zrobimy zarówno zdjęcie poziome, jak i pionowe, czyli możemy robić raz na różne platformy. I to jest siła tego sensora. Kamera sportowa ze zmienną przysłoną. Tak, Action 6 ma zmienną przysłonę, czyli iris, podobną do tych, którą spotykamy w aparatach bezlusterkowych. A jak to działa? No mamy 6 do 15 cienkich, wygiętych łopatek, mamy pierścień stały, mamy pierścień obrotowy, mamy silniczek krokowy. A jak to działa? Przy każdym zdjęciu słychać taki klik, klik, czyli właśnie przysłona się domyka i otwiera. A jak to działa w Action 6? On nie działa dokładnie tak samo jak w obiektywach, w kamerach bezlusterkowych, dlatego że on się tylko otwiera do pozycji 2.0, a zamyka do pozycji 4.0. A poza tym on jest sterowany automatycznie. My nie możemy ręcznie wybierać sobie przysłony, za wyjątkiem pewnych wartości. Możemy mu ustawić 2.8, możemy mu ustawić 4.
Ale nie możemy mu ustawić tego, jak chcemy. No, są pewne wyjątki, o których zaraz powiem. Wymiary. Objętościowo to jest 11% więcej. No ale mamy większy sensor, mamy iris, mamy silniczek krokowy, więc te wymiary są o parę dosłownie milimetrów większe, 2-3 mm. Jak położymy go płasko obiektywem do góry, to tak mierzona wtedy wysokość to jest 0,3 mm więcej. A wagowo raptem 3 gramy więcej. Pierwsze, co tak naprawdę musimy zrobić po unboxingu, to zarejestrować nasze urządzenie przy pomocy aplikacji DJI Mimo. Tam przy okazji najprawdopodobniej pobierze się najnowsza wersja oprogramowania, którą wgramy do naszego urządzenia. Aha, chyba nagrywam na mikrofon, który jest wbudowany w to urządzenie. On ma dokładnie 4 mikrofony dookoła, więc ten dźwięk nie powinien być najgorszy, ale do tego urządzenia, do Action 6, można podłączyć na przykład, jeżeli się ma, to DJI Mic 2, Mic 3 oraz Mic Mini. Ja mam DJI Mic 2 od Osmo Pocket 3, której niestety już nie mam, ponieważ mi ukradziono, ale został mi mikrofon. I ten mikrofon właśnie w tej chwili podłączę. I chyba już jest podłączony i teraz dźwięk płynie właśnie z tego mikrofonu. Oczywiście ta różnica jest słyszalna, ale tu można zrobić jeszcze jedną rzecz. Można podłączyć taki mikrofon poprzez złącze USB i właśnie to teraz zrobimy. Teraz wyłączę ten mikrofon. Znowu jestem na mikrofonach wbudowanych, a teraz podłączę. Teraz mam podłączony ten mikrofon. Czyli można też korzystać z mikrofonów studyjnych poprzez złącze USB-C.
Jakie akcesoria są do wykorzystania z poprzednich wersji? No, żadne, które dotyczą obiektywu, ponieważ obiektyw jest inny, jest nieco większy. W związku z tym filtry ND, nakładki na obiektyw typu makro czy typu boost są inne. Niestety, wtedy kiedy kupowałem kamerę, w sklepie jeszcze ich nie było. Natomiast można wykorzystać oczywiście starą baterię, dlatego że bateria jest dokładnie ta sama. Natomiast ciekawa rzecz, ponieważ złącze jest troszeczkę inne. Teraz tą kamerkę można w dowolnym kierunku odwrócić i ona do złączki idealnie pasuje. Natomiast selfie stick ma namagnesowanie przeciwne i on się odpycha. Ale mimo tego da się go zamontować. Naturalnie szeroki, bez stabilizacji biegnę. Uff. A teraz naturalnie szeroki Rocksteady. Rocksteady Plus. Rocksteady Plus. 4K, 60 klatek. I teraz nagrywam na Open Gate'cie, ale bez stabilizacji. Nagrywam na Open Gate'cie bez stabilizacji. Nie mam stabilizacji. Nagrywam na Open Gate'cie bez stabilizacji. Mam Rocksteady. Nagrywamy sobie na Open Gate'cie. Jeszcze możemy wypróbować mikrofon. Tutaj mam mikrofon, który podłączyłem sobie od Osmo Trójki. To jest DJI Mic 2. On tutaj się loguje, ładnie pasuje. On pasuje do tego sprzętu. Teraz go wyłączę. I nadajnik został wyłączony, w związku z tym nagrywam dalej na normalnym mikrofonie, na mikrofonie od tej kamerki. Zobaczymy, jak się to nagra. Teraz zaraz znowu włączę mikrofon dwójkę. Mic 2. Teraz będę... Dobrze, teraz mam znowu mikrofon włączony. No, przy trybie zaawansowanym nocnym można tylko wybrać mu praktycznie 16:9. Także tu przy trybie zaawansowanym nocnym i teraz właśnie jest F2. Znowu na Open Gate'cie, ale ze stabilizacją, więc te narożniki są tam przycięte i mamy Włączoną stabilizację Rocksteady. Nie mamy trybu nocnego, mamy tryb normalny. W związku z tym on sobie zmienia przysłonę. W tej chwili mam 2.8. Ja widzę, że on utrzymuje 2.8. Nawet w dosyć takich ciemnych warunkach. Ta 2.8 to jest taka domyślna, wydaje się, i ona była właśnie dokładnie taka sama jak w Action 5. Tam było na stałe 2.8. Natomiast tutaj to 2.8 pojawia się wtedy, kiedy jakby ta wartość jest domyślna. Natomiast na Super Night Mode jak najbardziej wtedy pojawia się dwójka. 4K 60 klatek, pozycja pionowa. Mod zwykły, nie Super Night, więc tutaj jest zmienna przysłona, ale podejrzewam, że ustawił ją na 2.0. Tak, w tej chwili pokazuje, nie, 2.8. W tej chwili pokazuje 2.8, czyli przysłona jest 2.8. No taką sobie wybrał. Na zwykłym modzie, nie na Super Night. Teraz jesteśmy na zwykłym, ale na Open Gate'cie. Czyli teraz przysłona jest zmienna, ale podejrzewam, że będzie tutaj 2.0. Na zwykłym modzie, nie na Super Night. Teraz jesteśmy na zwykłym, ale na Open Gate'cie. Czyli teraz przysłona jest zmienna, ale podejrzewam, że będzie tutaj 2.0. Teraz idę i jestem bez stabilizacji. Bez stabilizacji. Idę sobie, nawet biegnę. Biegnę bez stabilizacji. Teraz nagrywam w trybie nocnym, a tryb nocny nie ma możliwości, żeby nagrywać w Open Gate'cie. 4K 24 klatki i teraz przy machaniu ręki powinniśmy to zauważyć. Teraz mamy 60 klatek na sekundę.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión.
Dzisiaj mamy pierwszy śnieg. Zobaczymy, jak się ta kamerka sprawuje w takich właśnie warunkach śnieżnych. No, w końcu po to ta kamerka też jest. Zobaczymy też, wypróbujemy oczywiście wszystkie te tryby, te nakładki na kolory, te tryby filmowe tak zwane. Pierwszy wbudowany odcień filmu.
Drugi wbudowany odcień filmu. Klasyczny negatyw. NC. Trzeci odcień filmu. TR. Czwarty wbudowany odcień filmu. WT. Piąty wbudowany odcień filmu. FE. FE. Szósty i ostatni wbudowany odcień filmu NV. Wszystkie były na 100%, a można regulować od 30 do 100%. Wyłączyliśmy mu odcienie filmu. Jesteśmy na ustawieniach domyślnych. Testujemy stabilizację. Horizon Steady. Przekręcamy kamerkę o 45 stopni w jedną, w drugą stronę. Horizon Balancing. Przekręcamy kamerkę o 45 stopni w jedną, w drugą stronę. Rocksteady Plus. Przekręcamy o 45 stopni w jedną, w drugą stronę. A nawet o 360. Jeszcze raz o 360. Rocksteady o 360. I bez. Off. Stabilizacja off. Przekręcamy. Teraz mamy kolory D-Log M, czyli tak zwane płaskie kolory. Musimy je dopiero poprawić w postprodukcji. I mamy stabilizację Horizon Steady. I jeszcze raz to samo, ale z F z przesłoną 4.
Kamerkę trzyma się bardzo wygodnie w dłoni. Leży pewnie, przyjemnie, od razu czuć, że jest poręczna. Ma tylko dwa przyciski. Jeden służy do włączania, wyłączania, a drugi do uruchamiania, nagrywania. Ekran przedni 1,46 cala, tylny 2,5 cala, ale oba jaśniejsze, 800 nitów zamiast 750. Pamięć wewnętrzna tyle co poprzednio, 64 GB, ale dostępna dla użytkownika aż 50 GB. I tu jest więcej niż było. Ta kamerka nie ma trybu 8K. Największa rozdzielczość to 4K, ale możemy nagrywać aż w 120 klatkach. Na OpenGate do 60 klatek. Jeżeli kamerka była już niedawno włączona, to następne uruchomienie jest natychmiastowe. Mamy oczywiście możliwość zapamiętywania własnych ustawień, stworzenie tak zwanego profilu. To w kamerkach DJI jest dosyć powszechną cechą. Na jednej baterii możemy nagrywać około 2 godzin i najnowsze oprogramowanie pozwala nagrywać do 2 godzin w temperaturze około 24 stopni. Kamerka jest wodoszczelna, można z nią nurkować na głębokość do 20 metrów bez żadnej dodatkowej obudowy. Co w takim razie jest rewolucyjne w tej kamerce, a co jest tylko ewolucyjne, a może żadnego postępu nie ma? Otóż wydaje mi się, że zdecydowanie rewolucyjny jest sensor, ponieważ teraz możemy inaczej z tą kamerką pracować, nie musimy jej obracać. Możemy wycinać sobie w postprodukcji taki format, jaki chcemy, czyli za jednym razem robimy zdjęcia na różne platformy. Na platformę poziomą 16:9, jak i na platformę pionową 9:16. I to jest rewolucyjne, ponieważ już nie musimy się martwić, nie musimy zdjęć powtarzać, nie musimy tej kamerki obracać. To jest zdecydowanie rewolucyjne. I rewolucyjne oczywiście jest też przysłony, możliwość regulacji przysłony. Tak, to jest rewolucyjne. Nie mamy już stałej przysłony 2.8, ale między 2 a 4 oczywiście z pewnymi ograniczeniami. Super Night Mode wydaje się być ewolucyjny. Jest ewolucyjnie lepszy, dlatego że w ten czas mamy tą przysłonę 2.0 i on jest zdecydowanie lepszy niż w poprzedniku. Dlaczego ta kamerka nie nazywa się 6 Pro?
Otóż konkurencja nie śpi, ale nie mam na myśli GoPro, bo GoPro wydaje się być już za burtą. Natomiast Insta360 jak najbardziej jest to firma konkurencyjna. Obecny model Insta360 w tej właśnie niszy kamerek sportowych, czyli Ace 2 Pro, jest porównywalny z Action 6. No, stabilizację ma gorszą, kolory ma tylko i wyłącznie 8-bitowe, nie ma kolorów 10-bitowych. Action 6 tutaj ma przewagę, natomiast ma bardzo dobry tryb nocny. I na horyzoncie jest już, przynajmniej są słuchy, że prawdopodobnie na początku przyszłego roku pojawi się Ace 3 Pro, chyba że bez Pro. W każdym razie, jeżeli pojawi się nowy model od Insta360 w niszy kamerek sportowych, no to DJI musi mieć na to odpowiedź. Być może tą odpowiedzią będzie właśnie szóstka w wersji Pro. Ale to są tylko domysły. Może się taka wersja nigdy nie pojawić.